Śpij już, maluszku, noc cicho śni. Za oknem gwiazdy migoczą dni. Księżyc zagląda przez okna szkło. Szepcze ci bajkę cichutko, o, o. O złotym ptaku, co w niebie śpi, Na chmurce miękkiej jak z marzeń nić. O wróżkach, co w trawie grają w sen I niosą sny delikatne jak len. Zamknij oczka, wtul się w sny. Jutro znów wstanie dzień pełen gry. Mama cię tuli, tata też tu. Aniołek czuwa w blasku snu. Śpij już, maluszku, nie bój się nic. Dobranoc szepczą ci kotki trzy. A wiatr ci nuci melodię snów. Tam, gdzie się spełnia każdy twój ruch.